Czekajcie, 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 patrzcie, o to, o to. Znaczy nie pościel, nie materac, nie kury, tylko to tam dookoła, takie łóżko, to ja to zrobiłem sam, prawie. I pokażę wam, jak to zrobić. Najpierw musisz przyjechać po materiał. Później musisz to przywieźć. Następnie wymierzyć i dociąć. Ale zanim to, wypadałoby zrobić projekt, żeby wiedzieć, na jaką długość dociąć formatki. Poszczególne elementy łóżka może dociąć nam firma, ale możemy też zrobić to samemu. Ja zrobiłem to sam, bo dzięki temu mogłem też wybrać najlepsze kawałki sklejki. W ogóle patrzcie, jakie piękne słoje ma ta sklejka sosnowa. Dalej możecie wykorzystać bliską Wam osobę do pomocy przy szlifowaniu, którego zawsze jest dużo. No ale później należy też okazać jakąś wdzięczność.
Bardzo, bardzo, bardzo Ci dziękuję. Fajnie.
No to jak fajnie, to można przejść do przycinania krawędzi formatek pod kątem 45 stopni, tak żeby ukryć krawędzie sklejki przy zagłówku.
Proszę spojrzeć, fachowa robota.
Dalej lakierowanie. Użyłem bezbarwnego lakieru do parkietu z drewnochronu. Sprawdzony, niezawodny, polecam. Wszystkie elementy są już prawie gotowe. Prawie, dlatego że trzeba jeszcze pomalować zagłówek. Jesteście ciekawi, jaki był efekt finalny? Zaobserwujcie po więcej, żeby